Co to jest mikroskopowe zapalenie jelita grubego i jakie są jego przyczyny? Mikroskopowe zapalenie jelita grubego, M Z J G, to przewlekła choroba zapalna przewodu pokarmowego o niewyjaśnionej przyczynie. Jest częstą przyczyną przewlekłej biegunki, zwłaszcza u osób po siedemdziesiątym roku życia. Cechą charakterystyczną mikroskopowego zapalenia jelita grubego jest obecność mikroskopowych zmian histopatologicznych przy braku jakichkolwiek nieprawidłowości widocznych w endoskopii. Wyodrębnia się dwie główne postacie choroby: zapalenie kolagenowe, z pogrubieniem podnabłonkowej warstwy kolagenu, oraz zapalenie limfocytowe, w którym występuje zwiększona liczba limfocytów śródnabłonkowych. W patogenezie mikroskopowego zapalenia jelita grubego choroby rozważa się istnienie predyspozycji genetycznej, częstsze występowanie antygenu układu zgodności tkankowej H L A D R trzy D Q dwa. Z mikroskopowym zapaleniem często współwystępują choroby autoimmunologiczne, takie jak reumatoidalne zapalenie stawów, choroba Hashimoto, zespół Sjögrena, miasthenia gravis, cukrzyca i celiakia. Istnieje duże prawdopodobieństwo związku między niektórymi lekami, akarboza, kwas acetylosalicylowy, lanzoprazol, niesteroidowe leki przeciwzapalne, ranitydyna, sertralina, simwastatyna, tiklopidyna, a mikroskopowym zapaleniem jelita grubego. Wśród innych rozważanych przyczyn wymienia się zaburzenia wchłaniania kwasów żółciowych, czynniki infekcyjne i zaburzenia równowagi hormonalnej. Jak często występuje mikroskopowe zapalenie jelita grubego? Kolagenowe mikroskopowe zapalenie jelita grubego występuje z częstością zero przecinek osiem do pięciu przecinek dwa przypadków na sto tysięcy osób rocznie, zaś zapalenie limfocytowe zero przecinek sześć do czterech przecinek zero przypadków na sto tysięcy osób rocznie. Zauważalna jest tendencja wzrostowa częstości występowania choroby, średnia wieku chorych to około pięćdziesiąt pięć lat. Mikroskopowe zapalenie jelita grubego występuje częściej u kobiet. U pacjentów po sześćdziesiątym piątym roku życia ryzyko wystąpienia mikroskopowego zapalenia jelita grubego jest pięciokrotnie większe niż u osób młodszych. Rozpoznanie mikroskopowego zapalenia jelita grubego bywa opóźnione nawet o kilka, kilkanaście lat, choć w ostatnich czasie zwiększa się świadomość konieczności poszukiwania choroby w badaniach histologicznych. Jak się objawia mikroskopowe zapalenie jelita grubego? Głównym objawem mikroskopowego zapalenia jelita grubego jest wodnista biegunka bez domieszek krwi lub śluzu, pojawiająca się także w nocy.
Mogą występować kolkowe bóle brzucha, nagłe parcie na stolec, nietrzymanie kału, stolce tłuszczowe i, rzadko, zmniejszenie masy ciała. Inne objawy ogólne, takie jak odwodnienie, utrata białka czy niedokrwistość, występują bardzo rzadko, jedynie w ciężkich przypadkach. Przebieg choroby jest zwykle łagodny, ze spontanicznymi remisjami. Wynik próby głodowej jest dodatni, złagodzenie biegunki w okresie głodzenia. U części chorych objawy mikroskopowego zapalenia jelita grubego wystąpiły po przebyciu infekcji pokarmowej. Co robić w przypadku wystąpienia objawów mikroskopowego zapalenia jelita grubego? W przypadku wystąpienia objawów, które mogą wskazywać na mikroskopowe zapalenie jelita grubego, należy się zgłosić do lekarza P O S, który przeprowadzi diagnostykę różnicową przyczyn przewlekłej biegunki. W razie nawrotu już rozpoznanego mikroskopowego zapalenia jelita grubego w celu opanowania objawów można doraźnie zastosować leki przeciwbiegunkowe, loperamid. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie mikroskopowego zapalenia jelita grubego? Zarówno w badaniu przedmiotowym, jak i badaniach laboratoryjnych zwykle nie stwierdza się istotnych odchyleń. Niekiedy może występować niewielka niedokrwistość, eozynofilia, zaburzenia wchłaniania witaminy B dwanaście i jej zmniejszone stężenie w surowicy, a także niewielkie zwiększenie obywatel. W przypadku podejrzenia mikroskopowego zapalenia jelita grubego należy przeprowadzić badanie kolonoskopowe, w którym zwykle nie stwierdza się makroskopowo istotnych odchyleń. Kolonoskopia konieczna jest do pobrania materiału do badania pod mikroskopem. Do potwierdzenia rozpoznania mikroskopowego zapalenia jelita grubego konieczna jest ocena histologiczna wycinków pobranych z błony śluzowej. Istotne jest pobranie próbek głównie z prawej części jelita grubego, ponieważ właśnie tam umiejscowione są najczęściej zmiany mikroskopowe. W niektórych przypadkach stwierdza się również zmiany mikroskopowe w wycinkach pobranych z końcowego odcinka jelita cienkiego. W badaniu histopatologicznym w obu postaciach choroby występują nacieki zapalne w obrębie baszki właściwej błony śluzowej jelita. Jakie są sposoby leczenia mikroskopowego zapalenia jelita grubego? Konieczne jest wyeliminowanie potencjalnych przyczyn mikroskopowego zapalenia jelita grubego, zwłaszcza leków. W leczeniu proponuje się stosowanie budezonidu, salicylanu bizmutu, mesalazyny i cholestyraminy.
Stosowano także konwencjonalne glikokortykosteroidy oraz metronidazol i antybiotyki. W ciężkich przypadkach mikroskopowego zapalenia jelita grubego lub w nawrotach można stosować leczenie immunosupresyjne, a czasami konieczny jest zabieg chirurgiczny. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie mikroskopowego zapalenia jelita grubego? Mikroskopowe zapalenie jelita grubego to choroba przewlekła, mająca tendencję do nawrotów, nie prowadzi jednak do poważniejszych powikłań. Nie stwierdzono zwiększonego ryzyka rozwoju nowotworów i nie jest zalecane monitorowanie pacjentów pod kątem ich występowania. Dolegliwości mogą ustępować samoistnie nawet u jeden z trzech chorych. Długoterminowe rokowanie w obydwu postaciach mikroskopowego zapalenia jelita grubego w większości przypadków jest dobre. Często pacjenci reagują na typowe leki przeciwbiegunkowe, loperamid. Co trzeba robić po zakończeniu leczenia mikroskopowego zapalenia jelita grubego? Należy unikać potencjalnych czynników przyczynowych.